Witajcie ludziska w kolejnym odcinku z gry Silent Hill trzy. Jesteśmy w metrze i mamy przerypane. Co to za małe drzwi? Kto prze... przejdzie przez tak małe drzwi? Ja się pytam, tam u góry widzę jakieś plamy, co mi się monitor kurwa rozlewa, o chuj chodzi. Nie, to jakiś bug graficzny. Mam nadzieję, że nie będzie. Przepraszam, musiałem beknąć, zbyt często występował. Oby nie, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, mi to raczej nie przeszkadza. Pierwsza podstawowa rzecz, gdzie tu jest kurde mapa? Gdzie tu jest mapa? God damn it. Dobra, są jakieś drzwi. Otwarte. Yy, spoko. Zamek jest rozwalony, nie mogę otworzyć. No normalne. Standardowo. Heather, jesteś pytą. Niemytą. Jest mapa? Czy to jest mapa? Tu jest mapa metra. Nawet nie patrząc na nią, znam drogę do domu. Muszę się dostać do pociągu na ulicę Borgen, Bergen na platformie trzy. Co? W Niemczech jesteś? Goddammit! S S Manka Pierońska. Dobra, tu coś jest. Tu? Nie mam mapy tej okolicy, ale potrzebna mi mapa tej okolicy, bo by się kurna przydała. Nie, ja muszę się... Musi tu być mapa, no musi być. Idę do toalety. W toalecie może będzie mapa, nie? Dla niepełnosprawnych męska, damska, nie. Tu jest coś. Zamknięte, a tutaj? Odwróć mi się. Heather. Dup. Straszna tu cisza. Chciałbym zauważyć. Jak to w metrze, ale tak trochę ludzi nie ma. Tu jest mapa metra. No ale wzięłabyś tą mapę metra. Ja wiem, że ty nie musisz, ale ja nie znam drogi do twojego domu, kobieto. W życiu u ciebie nie byłem, żeby nie było, że znowu jestem pedofilem jakimś albo czymś. Lub kimś. No dobra, tu tyle, tu tyle. Idziemy na drugą stronę w takim bądź razie. Nie znoszę... O! Czyżby mapa? Jest, ludzie! Po raz pierwszy w życiu, jak gram w tą grę, udało mi się znaleźć mapę stacji metra. Zawsze ją omijałem. Nie wiedziałem, że ona tutaj jest. Zawsze ją omijałem i łaziłem bez mapy i było przerąbane. Dobra, tu możemy zejść w dół.
Yy, udam, że tego nie słyszę. Yy, tam se wszystko przebadałem. Przebadałem se wszystko. Yy, jesteśmy tak. Tu mamy schody, tu mamy schody i tu mamy jeszcze dwa kible do przebadania, więc ja je przebadam. Jeśli oglądacie tą grę tak samo jak ja na słuchawkach, to wam współczuję. Naprawdę ludzie, idzie się obsrać w tej grze. Weź zbierz mi tę amunicję, kobieto. Dobra, muszę podejść od przodu. Jest. Kurde, wyłączcie mi te dziwne dźwięki. Jest dwunasta w nocy, jest ciemno jak w dupie. Moja butelka żyje. Moja butelka z wodą ożyła. Idziemy tam na dół. To się źle skończy. Ucichło. Dobra, tu mamy w lewo jedne schody, w prawo drugie schody i tam mamy jakieś dwa pomieszczenia z drzwiami. Więc tam bym się udał pierwej. Dobra. Gdzie jestem? Boom. Jaki ładny napis, boom. Piękny. Różowiutki. Jak tu pięknie i spokojnie. C D Action? Co tu robi C D Action? Tu mamy save, ale tu mamy jeszcze jakieś drzwi. Jesteśmy z tej strony. Aha, z drugiej strony są długie drzwi, tak? Więc tam się udam. Zamknięte. A tu? Telefon mogę... Z... Jezus! Rząd budek telefonicznych, ale wszystkie są uszkodzone. Dziękuję ci, kurwa, głupia gro. Dziękuję ci serdecznie. Jezus Maria. A tu jest coś też rozwalone. Przebadałem z tej strony wszystko. Chyba raczej tak. Idę jeszcze tutaj na schody zobaczyć, co się dzieje. W dół jest zamknięte. Ale tu jest otwarte. Idźmy na peron. Fuck. Teoretycznie nie ma nic. Ale radio mi szumi. Trzeba to przebadać jednak, tak mi się wydaje. Dlaczego na torach jest klatka? Wie... Jezus, ona tylko chodzi po klatce, która jest nad torami. Uspokój się. A, tam jest piesecek. Siemano, piesecku.
Przestań już, Heather, strzelać. Przestań, zabiłaś go, zabiłaś, nie panikuj. Boże, co za panikara. O Boże, możemy zejść jeszcze niżej, okej. Zaraz tam pójdziemy. Idź tam, Heather, obróć mi się. Kurde, jak mnie ta kamera czasami stresuje. Tutaj nic więcej nie ma. Tu jest piesecek! Kopnij go. Dla zasady. Dobra, tu możemy iść w górę. Yy, tu jeszcze co... Fuck, tu jeszcze coś jest? Nie, chyba raczej nie ma nic. Chyba raczej nie ma nic, więc udajmy się tymi schodami w dół. Jeszcze niżej. Mamy mapę tego pomieszczenia? Mamy mapę tego pomieszczenia. Spoko. Tam się nie można, na platformę drugą się nie możemy dostać. Także okej, lecimy sobie w dół. W takim bądź razie. Ciemno jak w dupie. U mnie w pokoju też. Nie tędy. Tamtędy bodajże. Nie, nie, nie. Tu. Tutaj? Tak jest. Idziemy w dół. O, a tutaj jasno jest. Teraz co? Aha, tu chyba. O, tu jest jakiś bałagan. Napój leczniczy. Co? Droga jest zablokowana y, jakimiś śmieciami. Nie mogę tędy przejść. No okej, ale zbierz te naboje i napoje lecznicze z laski swojej. Droga jest zablokowana. Tam gość leży? Dobrze widzę. Dobrze widzę. Gość leży, wystają mu tylko stopy. Czy ktoś tu śpi? Wszystko dookoła jest pobrudzone krwią. Ten facet nie śpi. Dlaczego nie jestem trochę zaskoczona? Myślę, że ten koszmar trochę znieczulił moje zmysły. Kurna, moich nie znieczulił niestety. Gość nie śpi. Gość usnął, poszedł w sen zimowy najprawdopodobniej. Idziemy na drugą stronę. Może z drugiej strony uda nam się dostać. Fajnie ta Heather trupta, jak się obraca. No tu też są śmieci. O, ale tutaj coś jest. Znalazłam dziadka do orzechów. Dobra, na chuj ci dziadek do orzechów, kobieto. I to tyle, jeśli chodzi o tę stronę. Dobra. Wszystko selektywnie i systematycznie musimy przeszukiwać. No znowu mi się tu jakiś pies odrodził. Dobra, ja tu już chyba raczej nie wrócę, także olewam tego pieska, niech sobie... Albo dobra, wrócę. Kopnij go jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dobij dziada. Dobity. Nie lubię piesecków w tej grze. Pies pieseły są złe. Pieseły są złe w tej grze. Naprawdę są złe. Dobra, idźmy z powrotem w takim bądź razie. Tutaj raczej się nie przedostanę. Dobra, idziemy na górę. Pójdziemy teraz na inny peron. Może znajdziemy coś nowego. Oh, shit. Włączyłem sobie stoper. Heather, stój, czekaj. Sprawdzam, czy jest stoper. Jest stoper, że lecimy dalej. A co to leży tu? A nic nie leży, okej. Tu, jak wygląda sytuacja? Tę stronę mamy zbadaną. Kurde, została jeszcze druga. A tu jest pozamykane, chwała Bogu. O! Łańcuch, którym są związane połówki drzwi, jest zabezpieczony kłódką. Nie mogę jej rozwalić rękoma, potrzebuję czegoś mocniejszego. Masz rurę, ale niestety masz pistolet, którego też niestety nie możesz użyć. Przedmioty. Użyjmy dziadka do orzechów. O, działa! Nie spodziewałem się tego, tak szczerze mówiąc. Szybko i łatwo poszło. Myślałem, że tu jeszcze coś trzeba będzie zmontować, a tu jednak nie. Coś tu zaci... O, pociąg. Tam co jest? Pierw bym się udał tutaj zobaczyć. Tak, dla świętego spokoju. Zamek rozwalony. Ale mamy tam jakiś pociąg. Aha, możemy zejść jeszcze niżej. Dobra, przejdźmy pierw do tego pociągu. Strasznie tu kurna cicho, trochę za cicho bym rzekł. A w tej grze jak jest cicho, to znaczy, że zaraz będę się darł ja. Pierw obadamy... Jezu! Pierw obadamy peron. A później spróbujemy się dostać do tego pociągu. O ile się da wejść, da się. Tu są jakieś drzwi. Zablokowane. Te najprawdopodobniej także. Prezent? Strzelba! Jest! To jest pudełko na prezent. Czy w środku może być prezent urodzinowy? Nie, raczej nie. Nikt, kogo znam, nie dałby komuś czegoś tak ohydnego. Ale wezmę to. Może się przydać. Przeciwko tym potworom. Znalazłam strzelbę. No dziękuję ci.
O kurwa. Co to na górze wystają ręce? Nie, to są wieszaki. Coś tu jest przed nami. Nie wiem co. Naboje do strzelby, naboje do strzelby. Holy shit. Ja se tę strzelbę bym wyjął. Bo lubię. O kurwa, co to jest? A, gruby! Siemano, gruby. A ty, pipo. Umrzyj. Ty gruba świnio. W schody cię wciągnęły z tego wszystkiego. Mogę cię dobić? Mogę cię dobić. Tak, prosto w jaja tą grubą świnię. Jeb, kurde, leżeć. I prosto w torbę, prosto w torbę, prosto w genitalia. O, dostał tej truskawkowego tygodnia. Jezu, co ja mam z tym truskawkowym tygodniem? Zresztą przeginam z tym truskawkowym tygodniem. Tu były schody w dół, więc z nich skorzystam, zejdę na dół. Przebadamy, co jest na dole. O, kolejny hall. Kolejna sterta śmieci. Składane drabinki i taczki blokują drogę, nie mogę tędy przejść. Jest tu coś? Nie, nie ma nic. O, mamy jakiś kolejny hall. To są tylko drzwi przeciwpożarowe, nie prowadzą do żadnego ciekawego miejsca. Ja bym stąd spierdalał. Na twoim miejscu. Dziewczyno. Rozwalony zameczek. Kurwa, ile tych schodów w dół tam jeszcze będzie. Jezusie Nazareński. Dobra, rozwalone. Możemy stąd spadać. Fiu. Idziemy schodami na dół w takim bądź razie. Zerknijmy na mapę jeszcze. Mm, platforma trzecia, platforma czwarta. Dobra, idźmy na trzecią. Chyba z trzeciej mamy jechać. Z tego co pamiętam. Więc tu nie ma tak w zasadzie. Tam są jakieś drzwi. Pociąg cię nie rozjedzie? Nie. Zamek jest rozwalony. Fuck, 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 fuck. Wyłaź. No i chyba umarliśmy, a ja se kurna nie zapisałem. Nie, nie umarliśmy. Uff. Już przyjechał pociąg, szybko poszło. Bardzo szybko poszło, wow. Zakończyliśmy metro. Nie wierzę w to po prostu. No znaczy nie, nie do końca zakończyliśmy metro. Drzwi się otwarły centralnie przed nią, ale już są kurna wszystkie zamknięte, nie rozumiem. Ale to jest jej pociąg na bank.
O fuck! Piesecek? Tak jest. Wyłączcie mi te dziwne dźwięki. Chodź tu, piesecku, chodź, piesecku, chodź. W dupeczkę ze śrutóweczki. Teraz cię kopnę. Kopnij go, Heather. Kopnij go. Jezus Maryja. Kopnij go, Heather. Matko Boska. Dobra. Aha, tu nie przejdziemy. Musimy przelecieć tamtędy. Coś bardzo łatwo idzie. Ja zawsze miałem tak ogromne problemy z tą lokacją z metr- w metrze, że to się w głowie nie mieści. No dobra, przejdź. Boże, to był tylko cień tam na schodach. To był tylko cień. Przejdźmy na drugą stronę. O, tu mamy jakieś te... Jakieś lekarstwo. Weź to. Dziękuję ci, Heather. Są otwarte drzwi, są otwarte drzwi. Jest, ludzie, wchodzimy do pociągu. Odjeżdżamy. I te lokacje zobaczycie już w kolejnym odcinku z serii Silent Hill trzy. Będziemy jechać pociągiem do domciu. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka w Silent Hill trzy. Yo!